Hinata Hyuga jest jedną z najpopularniejszych postaci Naruto i to z kilku naprawdę dużych powodów, dlatego możesz myśleć, że wiesz o niej wszystko, ale oto kilka faktów o Hinacie Hyudze, których prawdopodobnie nie znasz. Po pierwsze, czy wiedziałeś, że w scenie, która nigdy nie została animowana w adaptacji anime Boruto z Naruto Shippuden, Dźwięk Ognia i Śniegu, Hinata pokłóciła się ze swoją siostrą Hanabi Hyuga? Ich kłótnia miała miejsce, gdy były w gorących źródłach po zakończeniu misji. Hanabi zaczyna kwestionować, jak Hinata może być z Naruto, który nigdy nie jest w domu dla swojej rodziny, i wspomina, że Hinata zaniedbuje trening Boruto i Himawari, co prowadzi do sparingu, w którym Hinata całkowicie pokonuje swoją siostrę w walce. Po drugie, czy wiesz, że Hinata jest jedyną członkinią swojej klasy, która nigdy nie awansowała na Jonina? Hinata pozostaje Chunin w erze Boruto, co wbrew temu, co mówią ludzie, nie oznacza, że przeszła na emeryturę jako ninja. Ona nadal wykonuje misje, ale bierze tylko misje rangi D i C, które można ukończyć w ciągu kilku godzin, aby mogła przygotować obiad dla swojej rodziny. Po trzecie, czy wiedziałeś, że Hinata zna techniki ognia i błyskawicy?
Co robisz? Topisz złoto?
Nie, daję subik.